Choinka, a pod nią prezenty. Zostawione przez kogo? Oczywiście przez świętego Mikołaja, pana z brodą, ze słusznym brzuchem, ubranego w czerwony uniform. Tę opowieść znają wszyscy. Niestety zawsze przychodzi taki moment, w którym przypadkowo, tudzież w wyniku celowych zabiegów rodziców dowiadujemy się, że to nie święty przynosi te prezenty. Czy pamięta pani moment, w którym dowiedziała się pani, że to nie święty Mikołaj przynosi prezenty?
Tak, pamiętam.
I jak było?
Popłakałam się.
Ja byłem z tym oswojony chyba jakoś, tak przyjąłem to ze spokojem.
Koleżanka mi na przykład opowiadała swoją reakcję, kiedy szukała czegoś w szafie rodziców i właśnie znalazła tam prezenty. To mówiła, że bardzo to przeżywała, <laughs> więc e, nie, ja akurat nie, nie przeżywałam tej prawdy tak, tak bardzo.
Są też tacy, u których ogólnoświatowa wkręta z Mikołajem sieje poważne spustoszenie w świadomości i utrudnia funkcjonowanie w życiu codziennym.
Do dzisiaj wierzę, że tak jest.
To pani wierzy do dzisiaj. Pani już wie, że go nie ma?
Tak. Ja od początku wiedziałam, że to nie Mikołaj.
No ale wierzy pani w niego. To jak to jest?
Po prostu jestem zagubiona.
Zagubiona. Aby osiągnąć zamierzony cel, czyli zadowolenie dzieci, dorośli działają często w nieskoordynowany sposób i jak się okazuje, nie zawsze skuteczny.
Że mój wujek się przebierał i zawsze uciekałem przed nim, więc no, później jak się dowiedziałem, że to on, to już w sumie było, było w porządku, ale na początku chyba, chyba pamiętam jak, jak przychodził, to uciekałem przed nim.
Bałeś się świętego Mikołaja?
Bałem się świętego Mikołaja.
Zawsze tata wychodził do piwnicy po ziemniaki i z tej piwnicy nagle dziwnym trafem tam coś pod choinką leżało. Także no jakoś tak to wychodziło, że z tymi ziemniakami przynosił.
Ale ziemniaków nie kładł.
<laughs> No nie.
Zanim pod choinką pojawią się prezenty, Mikołaj w jakiś sposób musi przekroczyć próg naszego domu. I jak on to robi? Na to pytanie nie ma niestety jednej odpowiedzi.
Zaczaiłem się z bratem na progu, żeśmy poduszki położyli, barykadę żeśmy zrobili i żeśmy czekali całą noc, żeśmy posnęli, żeśmy się obudzili w tych samych pozycjach, a prezenty już były, tak więc nie wiadomo, skąd ten Mikołaj się bierze, no.
I którędy wchodził święty Mikołaj?
Dziurką.
Kominem.
Dziurką i kominem. U mnie wchodził dziurką właśnie.
To... Nie, w życiu.
Właśnie dzisiaj wytłumaczyliśmy dziecku, że wchodzi dziurką.
Nie.
No właśnie.
Nie zgadzam się z tym.
Kurde, nie mam komina, no, więc pewnie balkonem.
A nie przez dziurkę od klucza? Bo mi zawsze rodzice mówili, że przez dziurkę od klucza.
A to ten mały może na Mikołajki na przykład, on ma inne sposoby, nie?
Wchodził przez okno. Ja myłam ręce, a on wtedy wchodził.
Seba, a u ciebie to jak to w ogóle było z tym Mikołajem? Weź się przypucuj państwu.
U mnie z Mikołajem było tak, że pani wychowawczyni powiedziała mi, znaczy na, mi i moim kolegom z klasy, że co wy myślicie, że wam y, Mikołaj przynosi prezenty pod choinkę? To bzdura. Przynoszą wam rodzice. I wtedy Nie ma Mikołaja. Nie ma. O, kojarzy mi się do dzisiaj z zielonym Grinchem. Święta były złe.